Tu RadyjkoDorota.
Ile jeszcze pokoleń musi cierpieć w milczeniu, zanim jedna kobieta powie dość? Hej na dobrych frekwencjach, tu Dorota. Dziś opowiem Ci historię, która zaczęła się na starej rodzinnej ziemi, a kończy się tam, gdzie rodzi się wolność. Czasem los rodziny jest jak ciężka ziemia. Żywi, ale przygniata. Daje bezpieczeństwo, ale odbiera wolność. W wielu rodach jest taka historia. Historia, w której praca staje się religią, obowiązek staje się lojalnością, a szczęście luksusem nie dla wszystkich. W rodzinie mojej klientki tak właśnie było. Ziemia przechodziła z rąk do rąk, z pokolenia na pokolenie, uprawiana z wysiłkiem, z potem na czole i z przekonaniem, że nie wolno zostawić jej ani na chwilę. Tak mocno wrośnięto w obowiązek, że kiedy matka mojej klientki zaczęła rodzić, pracując w polu, najbardziej martwiła się nie o siebie czy dziecko, ale o to, że zostawi kawałek niedokończonej roboty. Bo w ich świecie nic nie było ważniejsze niż praca, żadne marzenie, żadne ja. W trakcie naszych sesji ten temat wracał jak echo. W ich rodzinie przetrwanie stawiano ponad życie, poświęcenie ponad wolność, a lojalność ponad własne serce. Dotarłyśmy w końcu do historii prababki Anny. To na jej barkach spoczął ciężar, który miał nieść jej starszy brat Antoni. On jednak miał w sobie coś, co wielu ludziom odbiera rodzinny system. Marzenie o wolności. Kiedy powiedział, że wyjeżdża do Brazylii, ojciec z miejsca się go wyrzekł. I wszystko, co miało być obowiązkiem syna, stało się obowiązkiem córki. Anna chciała wyjść za mąż, chciała zwyczajnego życia, ale usłyszała: nie teraz, jesteś potrzebna. Z roku na rok, z sezonu na sezon, jej szczęście stawało się coraz bardziej odległe. W końcu przestała wierzyć, że wolno jej odejść z miejsca, które dawało jedzenie, ale odbierało wszystko inne. Historia ta ciągnęła się dalej przez pokolenia, zawsze z tym samym rdzeniem. Kobiety lojalne aż do bólu, mężczyźni, którzy mogą więcej i relacje, w których jedna strona tak dużo daje, aż przestaje istnieć. Moja klientka była pierwsza, która przerwała ten krąg. Rozwiodła się, odeszła, powiedziała nie. Otworzyła drzwi, które przez dziesięciolecia były zamknięte. Po długim czasie wróciła do mnie, by odbyć ostatnią, niewykorzystaną sesję. I dopiero podczas rozmowy zrozumiałyśmy, że ta sesja wcale nie jest dla niej. To była sesja dla jej córki.
Córka mojej klientki żyje w związku, w którym przemoc przestała być epizodem, a stała się codziennością. W związku, w którym mężczyzna bije, w którym strach, wstyd i zależność mieszają się w jedną gęstą, duszną mgłę. W którym głos mówi: może jutro będzie dobrze, może dziś to moja wina, może spróbuję jeszcze raz. I właśnie wtedy, w ich rozmowie na kilka dni przed sesją, pojawił się temat filmu Dom Dobry Wojciecha Smarzowskiego. Moja klientka powiedziała, że nie jest gotowa oglądać tego filmu, że w życiu widziała już zbyt wiele takich scen. Ale jej córka brała pod uwagę to, by pójść do kina i obejrzeć ten film. Może dlatego, że ten film jest lustrem nie tylko jej, ale tysięcy polskich historii. Może dlatego, że kto choć raz widział przemoc z bliska, wie, jak wygląda ten dom, niby dobry, niby zwyczajny, a jednak pełen strachu i nieprzewidywalnych wybuchów. Być może dlatego, że córka mojej klientki stoi właśnie na granicy decyzji, na tej samej, na której kiedyś stała prababka Anna i na której kiedyś stała jej matka. I właśnie wtedy zdałam sobie sprawę, że to wszystko zamyka się jak klamra. Ewa przyszła na ostatnią sesję nie po to, żeby dokończyć swoją pracę, ale po to, żeby otworzyć drogę swojej córce, aby w polu rodzinnym zrobić miejsce na wolność, na decyzję. Bo czasem matka daje córce wolność nie słowami, ale sercem. Tą cichą zgodą, która mówi: idź, ja już niosłam ten ciężar, ty nie musisz. Kiedy to wypowiedziałam, obie poczułyśmy wzruszenie tak głębokie, że na chwilę w pokoju zapanowała miękka, niemal sakralna cisza. Taka cisza, w której zmieniają się losy. A ja pomyślałam wtedy o wszystkich kobietach, które siedzą gdzieś w kuchni, w łazience, przy stole i zastanawiają się, czy mogę odejść, czy mam prawo, czy dam radę. Co jeśli on mnie dogoni? Co jeśli to ja przesadzam? Co jeśli bez niego sobie nie poradzę? A odpowiedź jest jedna i prosta. Przemoc niszczy, nie jest miłością. Przemoc nie stanie się dobrem, choćbyś czekała latami. Dlatego mówię to teraz bardzo mocno do każdej kobiety, która słucha tej historii. Jeśli boisz się odejść, wiedz, że są ludzie, którzy ci podadzą rękę. Jeśli wstyd ci powiedzieć prawdę, wiedz, że nie jesteś sama. Jeśli myślisz, że to twoja wina, to kłamstwo, które ktoś ci wmówił. Jeśli czujesz, że już nie masz siły, ja wiem, że masz jej więcej niż myślisz. Jeśli czekasz na znak, żeby podjąć decyzję, to to właśnie jest ten znak. Masz prawo odejść, masz prawo żyć, masz prawo być bezpieczna, masz prawo przestać się bać. Nie wahaj się, odejdź, bo masz tylko jedno życie.
I to tyle. A na koniec wszystkim, którzy dziś mnie słuchają, przesyłam dobrą energię, a szczególną moc tym, którzy czują, że nadszedł moment, by zrobić krok naprzód i odejść z miejsca, w którym nie ma już dla nich ani życia, ani bezpieczeństwa. Jeśli ta audycja poruszyła cię lub dodała choć trochę odwagi, zostaw serduszko. Zasubskrybuj mój kanał, a po więcej takich treści wracaj tutaj do Radyjka Dorota. I proszę, podeślij tę audycję komuś, kto może czeka właśnie na taki znak, bo może ty będziesz tą osobą, dzięki której ktoś inny wreszcie ruszy ku własnemu szczęściu. Więc pomyśl, komu możesz to udostępnić. A teraz ustaw się na dobre frekwencje. I do usłyszenia. Tylko w Radyjku Dorota.